Ciekawe, co tam Miczu porabia. Mama bije, tato pierze, siostra dotyka, brat lata z kosą, fajnie. Siemasz Miczu, czego masz taki menelski strój? Dostałem nową rangę. Jaką? Żyd do orzechów. Fajnie brzmi, a co teraz będziesz robił? Pracował dla pewnego rozmokłego wafla. Może masz coś dla mnie? Tak, weź ten miecz i zbroję, no i to piwo, musisz jak najszybciej uciekać z Czarnobyla. Fajnie, ale dlaczego? Jeden z magów mi powiedział, że elektrownia Gomeza wybuchła i już wkoło obozu pojawiają się przerośnięte ptaki. Oż wpytę, gdzie mam uciekać? Pamiętasz to miejsce, gdzie nam rzucają Pegasusy, wódę bez akcyzy i dolnośląską kiełbasę? Jasne, wczoraj tam byłem. No to idź tam i wypij to piwo, co ci dałem, i wtedy cię teleportuję i uciekaj do Polski. Nigdy ci tego nie zapomnę. Ale chce mi się szczać.
They'll find you when you're sleeping now, now. They'll reach in and grab what you're dreaming now, now. Cut it up and slip it back in. And I know, and I know, and I know it. Hey, now, now, the smallest things are crushing me now. The crush, crush, crush is so comforting now. With the earth just lime and the sun.
Ale mi się chce pić.
And I know, and I know it. Undo the pass by walking and talking backwards.
Ale ta woda żółta i słodka, normalnie palce u stóp lizać.
Now, now we going down, down, and we ride the bus there, pay the bus fare. We find a new reason, new way of living, and we breathe it in and try to dream again. Hey, now, now we going down, down, and we ride the bus there.
Ale impra nikt nie przyszedł. Siara na wsi się teraz pokazywać. Ciekawe, gdzie jest już wrzód. To jeden z tych ptaków, o których mówił Hemroy.
Hey now, now, they'll find you when you're sleeping now, now. They're reaching and grab what you dream.
Orysiu i Grażynka.
Cut it up and slip it back in. And I know, and I know, and I know it. Hey now, now, the smallest things are crushing me now. The crush, crush, crush is so comforting now.
Kurde, nie zauważyłem fotokomórki.
The earth just like.
No to do dna. Gul, gul, gul. Nareszcie wolne, jupi, pogramy sobie w Mario.